Witam wszystkich. Chciałbym przedstawić zakupioną tokarkę Tytan siedemset pięćdziesiąt, jej rozkonserwowanie oraz wstępne pomiary. Na wstępie zaznaczę, że jestem amatorem. Film nagrywam telefonem, a przeprowadzone przeze mnie pomiary mogą nie być w stu procentach dokładne oraz przeprowadzone poprawnie, aczkolwiek staram się, żeby to było jak najbardziej obiektywne. Tokarkę kupiłem od polskiego importera firmy M T P z Sokołowa. Pojechałem do nich osobiście z racji, że mam dosyć blisko. Obejrzałem ją i zapakowałem do samochodu. Kosztowała pięć tysięcy sześćset złotych. Zakupu dokonałem po dłuższych przemyśleniach. Dość długo zbierałem się za tym, żeby kupić jakąś tokarkę. Interesowały mnie głównie polskie sprzęty, aczkolwiek te, które widziałem oraz informacje, jakie uzyskałem, no to niestety ich stan jest dość mocno niezadowalający. Wręcz powiedziałbym, że bardzo często tragiczny. Mam świadomość również, że to urządzenie nie jest też jakiejś najwyższej klasy, aczkolwiek jest nowe i liczę, że łoże będzie dobre oraz myślę, że po małych modyfikacjach powinienem być zadowolony z użytkowania tego urządzenia. Na pierwszy rzut oka wygląda tak dosyć zabawkowo. Jednak dopóki nie zostanie sprawdzona, nie mogę więcej odpowiedzieć na ten temat. Postanowiłem zbudować stanowisko testowe. Przyniosłem kilka pustaków i podniosłem ją do góry. Po ustawieniu, korzystając ze zdobytych informacji, zacząłem od dostania się do skrzyni przekładniowej. Ponoć powinno tam być bardzo dużo syfu. Dostęp jest dosyć prosty.
Górna pokrywa nie jest, można powiedzieć, na jakiejś uszczelce. Tak wygląda mi to na zwykłą taśmę klejącą, papierową. Po dostaniu się do środka odciągnąłem cały możliwy olej, a następnie odkręciłem śrubę za uchwytem i całość przeczyściłem oraz przepłukałem dokładnie. Na filmiku można zobaczyć jakieś większe kawałki syfu, aczkolwiek nie mam dużego porównania. Wydaje mi się, że nie ma tam zbyt dużo jakichś odłamków, odpadów z odlewu technologicznego. Później przystąpiłem do demontażu uchwytu. Czynność wydawała mi się, że jest dosyć prosta, aczkolwiek pierwszy raz ciężko było się przybrać do tego. Finalnie użyłem klucza do filtrów z paska oraz stalowego młotka jako dźwigni do klucza ampulowego. Ten klucz później wziąłem i skróciłem o dobry centymetr, gdyż strasznie przeszkadzał. Było bardzo niewygodnie nim operować. Ciężko się go wkładało, wyjmowało. Skróciłem go około centymetra, ale uważam, że skrócę go jeszcze trochę i przespawam coś, żeby mieć od razu dłuższą dźwignię, żeby nie musieć nic na niego zakładać. Uchwyt siedzi dość mocno na tarczy zabierakowej, dlatego zostawiłem wkręcone trochę śruby i używając dźwigni zepchnąłem go raz z jednej, raz z drugiej strony.
Odkręciłem podtrzymki, gdyż w najbliższym czasie nie będą mi potrzebne. Przeglądając jakieś wcześniejsze filmiki, te podtrzymki wyglądały dużo gorzej od tych. Te wyglądają dosyć masywnie. Nie są jakoś dobrze, zbyt dobrze te odlewy wykonane, ale już jakoś, jakoś wyglądają. Lepiej niż te z wcześniejszych filmików. Konik też zdjąłem i zacząłem się przyglądać przekładni po wyczyszczeniu. Całość wygląda naprawdę w porządku. Po dokładnym oczyszczeniu przekładni wziąłem się za pomiary tarczy zabierakowej. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na załączonych filmikach ogólnie, te pomiary, aczkolwiek będę po prostu dopowiadał wartości, które udało mi się zaobserwować. Zamek jest dziewięćdziesiąt pięć milimetrów i bicie na zamku mieści się w granicach jednej setki. Tak samo zresztą jak bicie na tarczy zabierakowej mieści się w granicach jednej setki. Bicie od, nie wiem, okresie to jakby od czoła tarczy też jest dosyć dobre, jest około jednej setki. Mieści się w tym przedziale. Nie wiem, do czego ta wartość jest bardzo potrzebna. Może tylko do jakiejś wibracji. Tak to nie wpływa na całość podczas jakiejkolwiek obróbki. Po zadowalających pomiarach tarczy zabierakowej wziąłem się za napełnienie przekładni olejem. Zalałem olej H L czterdzieści sześć hydrauliczny, gdyż taki akurat miałem pod ręką i z uzyskanych informacji do takiej przekładni też nadaje się tego typu olej. Na początku nalałem go dosyć dużo, dobrze powyżej wskaźnika i postanowiłem sprawdzić, jak ten olej bierze i pracuje, jak się rozbryzguje ta przekładnia. Przykryłem całość folią, włączyłem pracę i zobaczyłem, jak to wszystko się bierze i kręci. Zauważyłem po chwili, że olej poprzelewał się w większości na lewą stronę. Zobaczyłem, że to jednak podczas pracy nie będzie potrzebne tyle oleju, gdyż on i tak weźmie i przeleje się na lewą stronę, wszystko co będzie powyżej, i po prostu będzie tam go zbyt dużo. Postanowiłem go odebrać i całość wysmarowałem Reinzosilem. Postanowiłem też nie st-, się nie stosować żadnej uszczelki, tylko wszystko złożyłem na Reinzosil.
Zapomniałem dodać, że wskaźnik poziomu oleju był zaklejony smarem i wskazywał znacznie wyższą wartość niż rzeczywista. Oleju było tam, oryginalnie oleju w przekładni było dużo mniej. Całość wyczyściłem, skręciłem i zostawiłem do wyschnięcia. Tutaj sprawdzam jeszcze raz tarczę zabierakową, gdyż na początku mierzyłem w złym miejscu i wskazania są w okolicach jednej setki. Na filmiku widać rozbiórkę uchwytu oraz całe jego rozkonserwowywanie. Nie ma tutaj zbyt ciekawych rzeczy, aczkolwiek podczas składania miałem mały problem z założeniem szczęk. Nie było tutaj nic specjalnego, ale po prostu nie wiedziałem o tym, że muszę dokładnie się przyglądać, gdzie przesuwa się spirala i założyłem szczęki po prostu nierówno. Ale po kilku próbach i obserwacjach ułożyłem wszystko dobrze.
Zakupiłem sobie wcześniej specjalny trzpień pomiarowy ze stożkami Morsa trójka i dwójka, gdyż znalazłem informację, że w tarczy zabierakowej jest stożek Mors trójka, aczkolwiek w rzeczywistości okazało się, że jest M K cztery i nie mogłem użyć tego trzpienia, żeby zmierzyć bicie bezpośrednio w trzpień, w trzpieniu, <laughs> w stożku w tarczy. Więc postanowiłem użyć tego trzpienia do zmierzenia bicia w uchwycie. Po pierwszym założeniu trzpienia w uchwycie no, wyniki były dosyć rozczarowujące. Okazało się, że bicie potrafi wynosić nawet ponad jedną dychę. Później zrobiłem mały test. Obracałem uchwyt w kilku pozycjach, zaznaczając je wcześniej, aczkolwiek też zrobiłem trochę źle, bo na sam koniec starłem wszystko ręką i nie wiedziałem, która wartość była naj-, w którym położeniu wartość była najniższa. Ale generalnie z ustawień i tego wszystkiego to na okolicy dziewiętnastu centymetrów, trzymając trzpień w uchwycie, wartość bicia wynosiła około dziewięciu setek.
Na tych pomiarach zakończyłem obecną część moich prac, gdyż musiałem się zbierać do pracy. Wszystkie inne czynności rozkonserwujące oraz pomiarowe przedstawię w drugim odcinku. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.